Zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje. Trzeba się tego pozbyć. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, moi mili, moi kochani. No widzicie, co się dzieje. Mszyce oblazły mi róże, no po prostu szarańcza, jest tego pełno, na każdym praktycznie pędzie jest, no mnóstwo tego jest, mnóstwo. Także trzeba coś z tym zrobić. No każda gałązka tak naprawdę jest oblepiona od tych nieszczęsnych robali. Także od razu na szybko szykuję sobie oprysk. Mam jeszcze od poprzedniego sezonu nieco emulparu. Co to jest Emulpar? To jest taki preparat organiczny, można powiedzieć, biologiczny, stworzony na bazie olei i parafiny, czyli właśnie Emulpar, od właśnie słowa emulsja, parafina i tak dalej. Także na mszyce to działa, na przędziorki, na jeszcze szereg innych szkodników. Tutaj mam akurat taki pojemniczek, który składa się z dwóch części, także dzielimy sobie to odpowiednio i dodajemy do opryskiwacza i uzupełniamy wodą. Jeśli nie macie emulparu, to dokładnie tym samym preparatem jest Laser 940 EC. Zresztą zobaczcie na końcówki, na Emulparze też jest właśnie Emulpar 940 EC. Obydwa zresztą znajdziecie u nas w sklepie na dziendobryoogród.pl. Linki też są poniżej w opisie. No i co? I pryskamy po prostu, zobaczymy, co się będzie z tymi robaczkami działo. Prawdopodobnie zabieg będzie trzeba powtórzyć, no ale zaczynamy już teraz, tak szybko jak to możliwe. No i co? Tak to wygląda po dwóch dniach od oprysku. Większość, zdecydowana większość tych naszych robaczków, tych mszyc została zlikwidowana, że tak powiem, ale niestety nie wszystkie. Są jeszcze grupki, które tutaj właśnie pozostały i widać je dokładnie, jak żerują, także dzisiaj sobie zabieg powtórzymy, a w międzyczasie, albo to za chwilę Wam opowiem, przygotujemy sobie gnojówkę z pokrzywy, która też właśnie służy do oprysku na mszyce. Także ja szybko powtarzam zabieg emulparem, który mam jeszcze w opryskiwaczu i za chwilę będziemy robić gnojówkę z pokrzywy. No to jestem na polu pokrzywy, mnóstwo jest tego tutaj. Od razu powiem, że nie trzeba oczywiście gnojówki z pokrzywy przygotowywać samodzielnie, tylko też można taki gotowy nawóz tak naprawdę z pokrzywy, bo to można stosować i jako właśnie nawóz, i jako oprysk. Można to kupić w sklepach, w centrach ogrodniczych, u nas na dziendobryoogród.pl też taki nawóz jest, ale my przygotujemy sobie teraz naszą własną gnojówkę. Także co, mam takie wiadro około 20-litrowe i na 10 litrów wody potrzebny jest kilogram pokrzyw. Także ja sobie tutaj ścinam, zetnę sobie pełne wiadro tej pokrzywy i widzimy się za chwilę, jak już skończę.
Ok, pokrzywa gotowa, także wracamy do domu i działamy dalej. No i moi drodzy, co teraz? Co teraz? Można zalać tak jak jest wodą, można to przesiekać. Także ja sobie przesiekam tą pokrzywę na jakieś drobniejsze kawałki. Nie muszą być zupełnie małe, tak jak widzisz, ja tutaj takie dosyć spore kawały, 10-15 centymetrowe wrzucam sobie do wiadra. Oczywiście niektórzy robią w całości bez siekania, niektórzy siekają jeszcze drobniej. Ja jestem gdzieś tutaj po środku, powiedzmy. I co? I zalewamy gotową taką pokrzywę wodą. Najlepiej, żeby to była woda oczywiście odstana, żeby te 24 godziny minimum sobie odstała. Jeszcze lepiej, jeśli będzie to deszczówka, ale jeśli nie masz deszczówki, drugą dobrą opcją jest woda z własnej studni. Chodzi o to, żeby unikać wody, która jest chlorowana. No ale oczywiście, jeśli nie masz dostępu do deszczówki czy do własnej wody ze studni, to możesz użyć wody po prostu z kranu. I co? I zalewamy i odstawiamy. Tak jak mówiłem, na 1 kg pokrzywy 10 litrów wody, także ja tutaj wlewam około 15 litrów wody do tego mojego wiaderka. Przykrywamy najlepiej gazą, albo tak jak tutaj ja przykrywam agrowłókniną i obwiązujemy jakimś sznurkiem albo jakąś gumką, tak żeby nam do środka nie dostawały się jakieś muszki i inne owady. Także to jest po to taka bariera. Nie przykrywamy żadnym wieczkiem plastikowym, czy też żadną taką stałą pokrywą. Chodzi o to, żeby tam był dostęp powietrza, bo jednak robimy gnojówkę i tutaj potrzebne jest powietrze do tego całego procesu. I jeśli chodzi o pojemnik, to też najlepiej, żeby był plastikowy, czyli właśnie jakieś wiaderko, jakaś beczka, a nie metalowy czy szklany. Właśnie plastikowy jest najlepszy z tego, co wiem. No i co? I odstawiamy. I teraz tak, możemy odstawić na 24 godziny i wtedy mamy tak zwany wyciąg z pokrzywy i możemy go stosować tak jak jest, po prostu z wiadra nabieramy, jeszcze sobie przelewamy przez jakieś sitko, przecedzamy, tak żeby pozbyć się właśnie tych wszystkich zanieczyszczeń, tej całej pokrzywy. Albo możemy odstawić to na 3-4 tygodnie i mamy właśnie wtedy tak zwaną gnojówkę z pokrzywy. I gnojówkę z pokrzywy musimy później jeszcze bardziej rozrzedzać. Czyli na litr gnojówki dodajemy 10 litrów wody. I tak sobie po prostu to rozrzedzamy, czy to w konewce, czy w opryskiwaczu. I właśnie, jeśli chodzi o konewkę, no to wtedy służy nam coś takiego jako nawóz. Możemy podlewać rośliny, możemy właśnie odżywiać je w ten sposób, dostarczając składniki pokarmowe takim właśnie naturalnym nawozem, albo właśnie możemy stosować też w tej samej proporcji 1 do 10 jako oprysk właśnie między innymi na mszyce. Także ja tutaj sobie odstawiam to w zacienione miejsce i czekam te 4 tygodnie, w razie czego jeśli mszyce nadal będą się pojawiać, to będę mieć oprysk A jeśli nie, no to będę stosować sobie tą gnojówkę jako nawóz na warzywa. No i myślę, że to wszystko w tym nagraniu. Bardzo dziękuję Ci za uwagę. Mam nadzieję, że Ci się spodobało. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę. Zostaw też subskrypcję w tym kanale, jeśli chcesz, żeby YouTube podsyłał Ci informacje o nowych nagraniach, które będziemy tutaj wrzucać. No i jeszcze raz dziękuję Ci za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!